Małe dzieło zniszczenia, to już trochę nagrywałem wcześniej. Cała prawda. Wszystko w środku, korbowód wywalone. To już jest gotowe do rozebrania. Mam nadzieję, że sprawnie wyjdzie. Powiem tak, rozbiórka całkiem przyjemna w tym samochodzie, naprawdę sprawnie idzie. Przód odszedł, wyszedł tak o. Chłodnica tutaj jest. Tu u góry zderzak. Że powiem, że ten etap, nie wiem, 2,5 godziny. No 3 może. Dobra, silnik wyjęty, tu nie ma za bardzo co opisywać. W miarę sprawnie poszło, nawet udało się wyciągnąć z tą śrubą. Ogólnie dobrze jest wykręcić, bo przeszkadza. Trochę rysuję, ale dałem, kolega pomagał trochę. Na bok i wyszło. Tu jeszcze problem z obudową. Odkręca się, ale przeszkadza w tym miejscu. Trzeba mieć klucz specjalny do lambdy. Skrzynia, tak jak znaczy sprzęgło, było w książce wbite, że wymieniane. Przy przebiegu tam chyba 180 czy 190. No i wygląda, że jest po wymianie, bo i wysprzęglik ładnie chodzi. Katalizator piękny. Także będzie działać, chodzić jeszcze. No i gotowy, wyciągnięty. A tam została naga prawda. Tu trochę poczyszczę. Tu rozkręcałem. Powiem tak, ten etap do wyciągnięcia zajął 4 godziny. No wkładać będzie dłużej, bo to przezbroić, uszczelki jakieś tam nowe podkleić, coś tam silikonem. No i sam proces wkładania troszkę jest bardziej skomplikowany, bo trzeba się przyłożyć, żeby nie zapomnieć o jakiejś gumce, uszczelce, bo potem coś nie chodzi albo nie działa. Jeszcze zapomniałem, bo nie mówiłem, że dosyć prosto się wyciąga ten przód. Ogólnie tutaj od góry śruba. Trzeba było zdjąć plastik. Później tutaj Trzy śruby. Tu z boku podobnie jak w Volkswagenie mocowanie do zdjęcia. Tu śruba, która idzie w zderzak, w błotnik. No i przód praktycznie zdjęty. Sam plastik bardzo łatwo zszedł. Także to jest dosyć przyjemne do wyciągania. <clears throat> Sprężarka, tak jak było w książce wbite wymiana, czy sprężarka. Sama chłodnica, no jest po wymianie. No i tutaj też poznaczona jest sprężarka klimatyzacji, czyli obsługa była. Czynnik jest, bo sprawdzałem, że auto całkiem przyzwoite. Środek ma fajny. Już ogólnie ktoś tam chce kupić, bo sobie trzymał chyba nie będę. Kierownica wielofunkcyjna, nic nie podrapane. Fotel nie jest jakiś tam zlochany. No i 280 ma fizycznie i raczej tyle ma. Tył też ładny. Zaciemnione szyby oryginalnie. Nic, tylko jechać. Rozebrałem jeszcze przed wymianą silnika, bo dzisiaj przywiozłem. Rozebrałem jeszcze ten stary. On w środku taki kolor ma. Nie wiem, jak to powiedzieć, czy to jest zadbane, czy nie, ale wałki są dobre. Silnik, który kupiłem, powiem tak. Nie wiem, szaleństwa chyba nie ma. Później go nakręcę, pokażę, jak wygląda. Tu ogólnie, żeby nie ta bieda z korbowodem, to było całkiem przyzwoicie. Rozkręcałem stopy. Nie ma jakichś uszkodzeń. Tu nawet koło rozrządu jest wymienione. I łańcuch, ale tego już nawet nie będę wykorzystywał. Tam też ktoś wymieniał w tamtym silniku, bo po takim uderzeniu to ten łańcuch może być mało, mało dobry. No także jutro będę wrzucał, znaczy wrzucał, przewieszę ten na dół, tamten podepnę pod niego. <clears throat> Od człowieka, którego kupowałem, musiałem wyprosić listwę jeszcze tutaj do tego, znaczy wtryskową z wtryskiwaczami, bo tutaj nie wiem, tak podejrzewałem, że może lał wtryskiwacz, nie na tym trzecim cylindrze, że coś wypaliło, ale raczej to jest jakaś wada. Jeszcze tamten będę rozkręcał, muszę obejrzeć, nie ma tam jakichś znaczeń czy czegoś, żeby Nie można było rozkręcać. No ten jest suchy. Mimo że uszkodzony, a tamten jak go zabierałem, a jeździłem dosyć daleko, to wyglądał, jakby go ktoś specjalnie olejem pooblewał. Umyłem go dzisiaj. No i będę uszczelniał, bo pokrywę musiałem też zdjąć. Leży tam obok, to jest pokrywa od tego kupionego. To całe było zalane i w środku tam gdzieś świece też był olej. Sprzęgło też jest od tego kupionego. Jakaś chińska chyba firma. O, ładniejsze od tego, które mam, które było. A to jest jakiś, nie reklamuję, iSin, coś takiego, pewnie Chinol DY 024, ale dosyć ładnie wygląda. Coś poprzebieram, coś powkładam, coś z tego będzie. No to w międzyczasie mały pakiet dla sąsiada, muszę rozrząd wymienić w Daci. Chyba na dworzu tym razem. Prezentacja dwóch silników. Ten świeżo kupiony. Ściągnąłem tylko górę, bo ten jest cały. Tu powiedzmy jest sucho. Tylko tak, rozkręcając krzywki, coś zauważyłem niepokojącego. Silnik podobno sprawdzany, odpalany. Przygotuję zestaw narzędziowy. Robię to jedną ręką i pokażę. Pierwszy, powiedzmy tutaj, jak wygląda. I to mnie bardzo niepokoi, bo zaraz odkręcimy w drugim. Handlarz bardzo uczciwy, no a jak cholera. Panie, odpalałem, było wszystko dobrze. Teraz jest już w stanie nawet opuścić 1000 zł, żebym tylko mu go nie odsyłał. Umowa była, jak to mówią, wiążąca, ale nie wiem jak nazwać, męska chyba, bo panie jest dobre, nie będziesz panu dawał. Dobra, ruszamy. No wyłaź. O, idzie. I tu jest. Czy to jest dobre? Nie. Proszę. Tak wygląda. To jest zatarte bądź wytarte. A teraz spinam swój zestaw i idę. To jest silnik przywieziony. Specjalnie go jeszcze umyłem. Mówię, może coś z tego będzie, ale już boję się tego dalej robić, bo to dla ludzi, których znam, żeby nie było biedy. A tu jest motor Który zrobił sobie takie coś, wcześniej pokazywałem. I odkręcamy co, gdzie? Powiedzmy tu. Tu odkręcamy. No dobra, trzymaj się. Poszła. Poszła. I w ogóle kolor jest zupełnie inny. Widać, że był tu dobry olej, bo to jest taki osad, ja to nie wiem jak nazwać, metaliczny taki może, ale bardziej, że coś było, co izoluje ten metal. No tam taka płukanka, jakby wodą było to robione. Dobra, pierwszy z brzegu. Nieodkręcana krzywka, stopa, nie wiem jak to nazwać. Proszę. I tu jest auto z dziurą. I tu praktycznie paluchem lekki taki uskok. Coś, co kupione jako dobre, jest gorsze od uszkodzonego. Dobra, zdjąłem głowicę w tym uszkodzonym bloku z cudowną dziurą. Tam w środku jest wszystko. Tu tragedia. Tam coś leży i wyciągnę. O, wyszło. Nie no, pięknie. Da się naprawić. Mam tylko tyle. Te obok są dobre. I gładź dobra, ale już jak poszły te wszystkie opiłki w układ dolotu, to znalazły się też tu. Czyli dół szukamy, bo ten silnik co przyszedł, to do niczego. Będę płakał tylko, jak będę go składał. Jak to kiedyś ktoś powiedział, nic złego się nie dzieje. Silnik już rozebrany. No może jeszcze by chodził. <laughs> Kurwa, tragedia. Tragedia. Tu wywaliło dziurę. Piękny motor. Tu jeszcze zdążyło trochę poobracać. Także jest mistrzostwo świata. Mistrzostwo świata. No i Micha. Tu jest, znaczy ta druga tragedia. Sam muł i syf.
Dobra, próbujemy. Podłączyłem akumulator, bo jest potrzebny, i komputer. Chodzi pięknie. Jeszcze jedna próba. Ok. Dobra, auto naprawione. Środek fajny. No i co, zasuwa. Także naprawa się powiodła. Silnik przejechał 600 km, znaczy inaczej, ja po silnik 600 km. Było 300 w jedną stronę. Z przebiegiem no dosyć dobrym, 120 tysięcy bodajże. No tyle było. Kupiony, założony, wszystko działa. Stary silnik porozbierany na części. No i to, co jest dobre i sprawne, do sprzedania. A teraz co? Prędkość 85 bieg. Mówię, środek naprawdę można powiedzieć, że przy tym przebiegu tam jest 282 tysiące. Tyle przejechał. On i zachowuje się dobrze, jedzie fajnie, ale i z tym silnikiem kogoś jeszcze będzie cieszył. No a kupca już mam. Kupca. No, znajomego. Żona jeszcze nie oglądała, ale wierzę.